Siemanko, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj S trzydzieści osiem. I zanim jeszcze przejdziemy do odcinka, e, pojawił się na kanale nowy poradnik na monety, także kto chce, może sobie ogarnąć. Link będzie w prawym górnym rogu. No i zostawcie standardowo na początku łapkę w górę. No i zapraszam już do oglądania. E, także dzisiaj mamy piąteczek, event, mamy skarby lasu, także całkiem spoko, bo sobie pofarmię trochę surowców, e, a surowce mi się przydadzą e, konkretnie dusze właśnie tutaj, bo za trzy dni skończy mi się trener gladiator, e, więc fajnie byłoby mieć po prostu duszę potem na serce ciemności czy coś takiego. Także akurat pod tym się przyda i na W czterdzieści jeden tam mam, mam problem z surowcami, także tam też jak najbardziej będzie spoko. No ale dzisiaj, jak mówiłem, y, mamy właśnie S trzydzieści osiem. Dzisiaj trochę tak od drugiej strony, bo od twierdzy tak wszedłem na chwilę, ale widzę tutaj, że jakieś ataki na zielono, także no żal nie zrobić. E, no i przejdźmy już na naszą postać. Tam trochę awki zrobiłem, nie za dużo. E, sto siedemnaście tysięcy kamienia póki co. E, trafiłem. E, I tak, e, zanim jeszcze przejdziemy do karczmy i tak dalej, to sobie zobaczymy itemki, bo chyba jeden miałem, e, do wymiany.
Cześć.
O, te rękawice chciałem wymienić Kunegundzie. E, no plus pięćdziesiąt cech, także myślę, że jak najbardziej się opłaca. Także robimy slota tutaj za surowce. Zapomniałem, że jest ta opcja, tam pod komentarzem jednym ostatnio mi ktoś, e, przypomniał, także dziękuję bardzo. E, bo tak to sobie nie wiem czemu obzdurałem, że sloty są tylko za dwadzieścia pięć grzybów, także, e, no kompletnie bez sensu. E, no ale dzięki temu no Kunegunda ma lepsze rękawice i to sporo. Także jest git. E, no klejnotów dalej mam jakiś zapas, także coś można tutaj podmienić, myślę. Zaraz zobaczymy, czy na wytrzymałość jakieś słabsze, czy ktoś tutaj nie ma. trzysta siedemdziesiąt dziewięć, a mam taki najsłabszy, trzysta sześćdziesiąt dwa. Dobra, to sobie dam na pewno lepszy, trzysta osiemdziesiąt siedem niech będzie. I nasi towarzysze Barbar ma w miarę git. trzysta dziewięćdziesiąt, trzysta trzydzieści siedem, dobra, czyli tu i tu by się przydało wymienić. trzysta sześćdziesiąt trzy, trzysta sześćdziesiąt cztery. Dobra, to dajmy te dwa. Jakoś dużo lepsze nie są, ale, yy, zawsze jakiś bonusik. I papier toaletowy też tutaj sobie pod-, podmienimy. I trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. No to jego na razie zostawimy. E, no i dobra, mam jeszcze potkę do wypicia, bo tutaj akurat mi się skończyła ta X X L, także no nie fajnie, ale może trafimy zaraz w gabinecie magii. Zobaczmy, co mamy tutaj w zbrojowni. W zbrojowni wygląda na to, że nic takiego. A w gabinecie magii mamy potkę na inteligencję, także ją od razu biorę.
Magia, czarnoksięstwo i takie tam.
No może na H P? Nie, na H P nie trafiłem. Także no, aktualnie na piętnaście procent wytrzymałości. Dobra, i tam zaraz jeszcze wrócimy.
Kto ma dziś?
E, ale najpierw sobie zaczniemy od jakiejś karczmy.
Miło znów cię widzieć.
Także kwestia siedem minut. Jak widać nawet tutaj reklamy jakieś polskie wyskakują. Akurat telewizorków e, nie potrzebuję jakoś bardzo oglądać, więc tego nie będę robił. E, no i tutaj mamy w toalecie coś można wrzucić oczywiście. Także kolejny klejnot. Dzisiaj poleci trzy trzy pięć zręczności, to jest trochę słabo, więc e, wrzucam jego po prostu. E, no i dobra, dalej mamy gierki z hazardzistą. E, no spróbujmy klepsydry. Zagramy sobie z pięć gierek, myślę, że coś koło tego można sobie robić, a resztę po prostu zrobię później w ciągu dnia. Bo na pewno e, co, dziesięć, co godzinkę, tak dziesięć razy nie będę wchodził, tego jestem pewny. Bo też o tym zapominam po prostu. Jak sobie zrobię pięć gierek, to te resztę pięć może uda mi się dograć później, więc spoko. O, tysiąc dwieście pięćdziesiąt tego e, odłamków, także coś tam trafione. I może trafię pięć klepsydr, żeby się zwróciło. Jest pięć klepsydr, także też już się zwróci za to granie. I może jeszcze pięć na zapas. I niestety nie. No dobra, mamy pięć gierek, więcej nie robimy. Eee, I dobra, tutaj celujemy w septylion, to już niedługo w zasadzie. Także no już poczekam, aż to będzie siedemset sekstylionów, żeby tego cały czas nie klikać. I dalej będzie sekstylion i będzie zrobione osiągnięcie chyba. Eee, no i dobra, teraz jeszcze jakieś itemki sobie pokupuję, żeby u Kowala rozmontować. Potka X X L może być spoko. Eee, eliksiru nie kupuję, bo za jakiś czas będzie z kalendarza pewnie. A na razie jeszcze mam i jakoś bardzo potrzebny mi nie jest. Dobra, także stąd tyle. Jeszcze kupmy sobie coś tutaj, siłę. I tutaj też pod siłę. I broni tysiąc trzysta. No broń generalnie też bym mógł trafić lepszą. Więc fajnie by było. Ale no niestety nic nie poleciało. Może raz odświeżę. Ale też broni nie ma, więc no na siłę nie będę szukał. Jak szukać, to i tak lepiej w weekend epicki. No i dobra, zobaczymy jak tam z surowcami za nasze przedmioty. tysiąc trzysta sześćdziesiąt osiem. Bardziej pod metal robię, bo odłamków mam póki co bardzo dużo. tysiąc czterysta nawet za to. dwa tysiące siedemset to wychodzi tysiąc trzysta jakby za jedno, bo bronie są podwójne. Także dobra, resztę sobie sprzedaję. To rozmontujemy tam kiedy indziej. Na razie bardziej metal się przyda. No i co? Myślę, że mogę sobie itemki jakieś polepszać. Broni nie mam w ogóle ulepszonej. Także na razie jeden raz. Itemki mam czterokrotnie. Tego pierścienia nie ulepszymy ani razu. Także dobra, jego damy sobie trzy razy.
I jeszcze możemy coś komuś ulepszyć. To niech barbar ma ulepszenie tego. I starczy jeszcze na to. Dobra, także ulepszenia porobione, więc przechodzimy dalej do pupili. Co u pupili słychać? Chyba za dużo się nie zmieniło. Zacznę może od ataku. E, tylko najpierw nakarmię oczywiście siedmiornicę. E, I tą siedmiornicą próbujemy środowisko cały czas. Jeszcze pięć poziomów mogę podbić. Jest do zrobienia ten szał wąż. E, jeszcze gladiator mi się podbija na kolejny poziom, także myślę, że niedługo ten szał wąż, e, będzie pokonany. No, e, a dalej tego Lila Rysia będę musiał odblokować. W świetle chyba tego okołała. To akurat nie wiem, jak szanse na pokonanie będę musiał sobie potem ogarnąć. E, no a tutaj w ziemi to karmimy wikijadło i zobaczymy, dokąd uda się tym wikijadło dojść. E, dobra, no i teraz lochy. W portalu już walczyłem, zadałem około czternaście procent, także nie jakoś dużo, ale zawsze na plus, e, bo dziesięć procent się regeneruje, więc, e, te cztery procent jestem do przodu jakby. E, co do wieży, to zrobiłem jedno piętro, udało mi się zrobić. No i może teraz uda się to osiemdziesiąte. Także zaraz sobie spróbujemy zrobić. E, myślę, czy dobiję krytyka pięćdziesiąt procent. Nie, troszeczkę golda zabraknie, bo tam za dużo go nie ma. E, no ale dobra, to popróbujemy sobie troszkę lochy zrobić. Zobaczymy, jak ta walka będzie wyglądała. To jest wojownik, więc teoretycznie Kunegunda no może najwięcej mu tutaj, e, zadać obrażeń. Typy krainy z os. Dobra, no zobaczmy jeszcze raz. Okej, to już trochę lepiej. Barbar. No i zależy od Kunegundy, to jest zbijam ponad pół H P. No zobaczymy, jak nie siądzie teraz, to będę inny loch próbował po prostu. E, a to sobie spróbujemy innym razem po prostu. Okej, no gdyby nie ten krytyk, to dałoby radę. No ale no niestety nie tym razem. E, dobra, i co do innych lochów, no Hemoridor mogę zobaczyć, czy da radę. Tutaj dawno nie próbowałem. Dwusetny poziom niby, ale no jak widać na razie nas robi. Dobra, może jeszcze jedno podejście. Ale trochę też brakuje. No dobra, to lecimy dalej. trzynaste piętro. Myślę, że teraz, bo szkoła magii dwieście pięćdziesiąt to chyba jeszcze nie na mój poziom. Nordyccy bogowie mają dwieście dziesiąty. No z nimi też nie próbowałem ani razu, te, więc nie pamiętam za bardzo, ile oni H P mają. Ale jak widać, z tymi też jeszcze troszkę muszę poczekać. Dobra, no to dalej jest tutaj Robert Marketingowiec. Jak tam z Robertem idzie? No zero krytyków, także jeszcze jedno podejście na pewno będzie.
Ale też tak szału nie ma. No dobra, żeby tak grzybów bez sensu nie wywalać, to próbujemy coś innego. Następny w kolejce jest okrutny gremlin prawdopodobnie. Albo ognisty skorpion. Dobra, no zobaczmy najpierw gremlina. Dobra, no kunegunda tutaj za dużo nie zadała. Spróbujmy jeszcze raz. Ale nie idzie, no dobra. To próbujemy jeszcze skorpiona. Skorpion też jest zwiadowcą. No więc dużej różnicy nie będzie. No to nic, żeby tak chociaż jeden rok zrobić, to może tornado chociaż. Chociaż tyle. Te tornada, to tornado w sumie powinienem robić sobie co godzinkę. E, nie jest jakoś dużo expa, ale zawsze coś. I też szansa, że jakiś itemek poleci.
Polecisz jakieś miejsce do zwiedzenia?
Także może na tym tornadzie się skupię po prostu. No i dobra, w twierdzy dalej się tutaj na piętnasty poziom buduje. Tutaj gladiator.
Na twoim miejscu spytałbym się czy dziś
I na koniec kręcimy Abawuwu. Także w tym odcinku no niestety nic specjalnego, nawet trochę za bardzo nie weszły, a dziesięć grzybów zmarnowane, także no szału nie ma po prostu. Klasera osiemdziesiąt cztery, także jakoś tam specjalnie też nie podbijałem. Yy, no więc po prostu próbuję sobie teraz odbić te grzyby, co wywaliłem z karczmy, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Chcesz zarobić nie?
A w tym odcinku to na tyle, także dzięki za oglądanie, na razie i cześć!